Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Apostołowie prosili Pana: dodaj nam wiary. Pan rzekł: gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, powiedzielibyście tej morwie: wyrwij się z korzeniem i przesadź się w morze, a byłaby wam posłuszna. Kto z was, mając sługę, który orze lub pasie, powie mu, gdy on wróci z pola: pójdź zaraz i siądź do stołu. Czy nie powie mu raczej: przygotuj mi wieczerzę, przepasz się i usługuj mi, aż zjem i napiję się, a potem ty będziesz jadł i pił? Czy okazuje wdzięczność słudze za to, że wykonał to, co mu polecono? Tak i wy, gdy uczynicie wszystko, co wam polecono, mówcie: słudzy nieużyteczni jesteśmy, wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać. Oto słowo Pańskie. Bardzo ciekawe jest dzisiejsze pytanie apostołów do Pana Jezusa. Dodaj nam wiary. To jest pytanie, z którym często się zmagamy. Jak rozwijać wiarę? Jak się rozwijać w wierze? Co jeszcze mogę zrobić? Chodzimy do spowiedzi, widzimy powtarzające się grzechy, jak się spowiadać, jakiej konferencji jeszcze posłuchać. Z czasem widzimy, że ten głód, który mamy, nie zaspokaja się słuchając kolejnych rzeczy, ale zaczynamy tych, którzy mówią, oceniać. Zaczynamy być cenzorami na podstawie tego, co wiemy, a wszystko pod pozorem ciągłego rozwijania wiary. A jeszcze nazywamy to ciągłą formacją i oczywiście to wszystko jest potrzebne. Apostołowie z tym pytaniem stają przy Panu Bogu i go pytają: dodaj nam wiary, dodaj nam jeszcze. I to, co robi Jezus, odpowiedź, którą im daje, jak zwykle przekracza ramy naszego myślenia i jest właściwym kierunkiem naszego nawrócenia, który nam się nie podoba. Mianowicie Jezus odpowiada: gdybyście mieli wiarę jak ziarnko gorczycy, powiedzielibyście: ziarnko gorczycy, maciupeńkie, nierozciągliwe. Nie można powiedzieć, że mam pięć procent, dziesięć procent, piętnaście procent. Ono jest tak małe, że, że tam jest cały czas jeden procent. Czy cały czas sto. Bo to bardziej o to chodzi.
My próbujemy sobie tak wiarę, tak troszeczkę jak kreseczki zasięgu w komórce, ile tam procent jest, albo jak na telewizorze suwakiem głośność przesuwamy. Ja mam dziesięć procent, dzisiaj mam taką słabszą wiarę tak na, na dziesięć procent, ale a teraz dzisiaj to czuję się taki mocny w wierze, że to już tak osiemdziesiąt procent myślę, że mam. A ci innowiercy, no to wiadomo, że oni tam y, poupadali, to nie mają wiary. I to jest, to jest nasze myślenie. Myślenie apostołów, które Jezus burzy. I On chce, Pan Jezus chce całości. My też tego chcemy, ale ponieważ to nie wychodzi, to zaczynamy mierzyć, liczyć, stosować różne skale, żeby jakoś to serce ocenić i być zadowolonym. A dobrze wiemy, że w miłości nie ma skali, nie ma trochę, nie ma osiemdziesiąt procent, trzydzieści procent. Powie taki wspaniałomyślny mąż po pierwszym roku małżeństwa: kochana żono, ja się rozwijam w miłości, już cię kocham na trzydzieści procent. Poczekam, jak będzie rosło. Mają pięćdziesięciolecie, wiesz co, już cię na osiemdziesiąt procent kocham. Z pewnością ma szczęśliwą żonę wtedy. Przez całe życie jak patrzy, jak miłość się rozwija z trzydziestu do osiemdziesięciu, jeszcze może trochę się rozwinie. I jeszcze modli się: Panie, przymnóż mi miłości do żony. O jeszcze jeden procent w tym roku. Słyszymy karykaturę, że to, to wasze uśmiechy o tym na to wskazują. To jest śmieszne, co teraz mówię. Ale my to robimy w wierze. My to robimy wobec Pana Boga. I myślimy, jacy jesteśmy wspaniałomyślni, jacy jesteśmy dobrzy, my się rozwijamy. Już te procenty naszej wiary tak idą w górę i możemy naprawdę być z siebie zadowoleni. To jest do nawrócenia. Całe to nasze myślenie, cały system, który sobie stworzyliśmy, ocen, karteczek, rekolekcji, po to, żeby mieć kolejne etapy, stopnie. Jezus to burzy jak świątynię jerozolimską, która była konsekrowanym, świętym miejscem. Burzy to, żeby pokazać, zupełnie nie o to chodzi. I to nie znaczy, że świątynia czy te systemy są złe. One powodują w nas złe myślenie, bo zaczynamy mieć skalę, której nie ma w miłości.
Gdziekolwiek ją zburzymy, Jezus, stworzymy, Jezus chce to zburzyć. On chce wypełnić prawo. Wy, nie chce, wypełnił prawo. Zatem te skale nie mają znaczenia. Dlatego pokazuje, wystarczy wam ziarnko gorczycy. No i mamy trudność, to co mam się cofnąć? To, to ziarnko, to, to mało wystarczy, a ja mam już przecież trochę, a żadnej morwy nie jestem w stanie wyrwać z korzeniami, żeby się przesadziła. Mamy problem, jak się modlimy za kogoś o uzdrowienie. Czy my w ogóle w to wierzymy, czy nie wierzymy, czy Bóg może, czy nie może uzdrawiać. Mszę o uzdrowienie takie, żeby ręce nakładać, to może nie, ale takie, żeby intencje przyjmować na mszę, to tak. Mamy z tym dużo, dużo różnych problemów. Kto wierzy, kto nie wierzy. A mówimy tutaj ziarnko gorczycy i byśmy powiedzieli, że ten no, uwolniony, ten uzdrowiony, bo mamy taką wiarę. To wszystko jest tak trudne, żeby to pojąć w naszym systemie procentowego, procentowej wiary, że ci mocni i ci słabi, o, ksiądz to wierzy, a my to tacy słabi w wierze. Ziarnko gorczycy. Mało. Jak oddam Bogu serce, jak Bóg naprawdę wypełnia moje serce, to się wszystko zmienia. To trwam w takiej łasce, w takiej obecności, że wichury i różne rzeczy dookoła wieją, burzą, a ja stoję w Chrystusie. I tego oczekuje od nas Pan Jezus. Oczekuje. On nas do tego uzdalnia i tego od nas chce. Bo to nie jest tak, że oczekuje i z założonymi rękoma patrzy, czy nam się uda. To On jest mocą naszego serca. To jest to ziarenko gorczycy. On w nas. Ta proporcja Eucharystii w nas i naszego ciała. Małe ziarenko gorczycy w nas, które gdy przyjmujemy z wiarą, nie na zasadzie, że ją mierzymy, ale że cali się oddajemy Bogu, że w Bogu nic więcej nie ma znaczenia, tylko On. I odpowiedź na to też jest dziwna, którą Pan Jezus daje, bo podaje historię sługi, który wszystko zrobił, jest zmęczony i przychodzi Pan jego i jeszcze mu dokłada. Ale to podsumowanie. Tak i wy, gdy uczynicie wszystko, co wam polecono, mówcie, słudzy nieużyteczni jesteśmy, wykonaliśmy to, co powinniśmy wykonać.
I znowu, jak prawie wszystko w Ewangelii, my to sobie na swój sposób robimy. Słudzy nieużyteczni, jak, jak mamy wszystko wykonać, co nam polecono, no to mówimy, mam chodzić do kościoła, mam chodzić do spowiedzi, to mi polecono, mam, mam się modlić, to się modlę i jeszcze być uczciwym, Panie Jezu, nie okradłem nikogo i nie zabiłem i jeszcze i chodziłem do kościoła i jeszcze tu i tu jestem układny. No to wykonałem wszystko, co, co trzeba wykonać i no jestem. Mogę powiedzieć nawet sługa nieużyteczny, Panie Jezu, co jeszcze mam zrobić? Co jeszcze, do czego mnie zapraszasz? Co jeszcze chcesz? Robimy tak. To nie o to chodzi. Miłosierdzie, przebaczenie, dźwiganie krzyża, zaprzeć się samego siebie, wziąć krzyż i iść za Jezusem. Przyjaciel, który był twoim przyjacielem dwadzieścia lat, zdradził cię i oszukał, i mu przebaczysz. Przebaczam mu, wraca kolejnego dnia, nie mogę, prosi mnie o coś, chce rozmawiać, nie mogę na niego patrzeć, na wymioty mnie zbiera, jak na niego patrzę. I przebacz mu. I to zmaganie. I, i walka o siebie. Masz dziecko, które przychodzi z partnerem, czy z partnerką, czy i, i nie wiesz, co robić. Co chwilę mam takie pytania. Proszę ojca na Wigilię, ona chce przyjść ze swoją partnerką. Co mam zrobić? Jak mam się zachować? Jak mi serce boli? Ja nie mogę im domu otworzyć. I zmagam się z tym. I, i w tym bólu miłości, przebaczenia, jak kochać i że ja chcę kochać, ja otworzę, ale to będzie bolało, ale nie wiem, co zrobić. I w tym zmaganiu, żeby nie kąsać, nie być niemiłym, z poszanowaniem i, i tych zmagań mamy mnóstwo różnych. I, I gdy widzimy, Boże, ja już nie mam siły i z tego powodu płaczemy i że ja nie mogę wybaczyć i się z tym zmagam i stanąć, Panie, słudzy nieużyteczni jesteśmy. Nie będę Cię prosił, żeby tego krzyża nie było, ale chcę Cię prosić o siłę, żeby jeszcze bardziej móc ich kochać. I to jest ta droga. To jest droga świętości, droga, którą Jezus nam pokazuje, gdzie nie staniemy z pytaniem, no w ilu procentach już, bo nie ma miejsca na to pytanie. Po prostu tam w tym myśleniu trudnym, ale tam nie ma takiego, takich pytań.
Na ile to już wierzę, czy jest dodaj mi, Boże, swojej obecności, abym był zdolny do zrobienia tego, co Ty robisz. Jak podchodzisz do Marii Magdaleny, jak podchodzisz do celników trędowatych i wykluczonych, do tych, którzy Ciebie zdradzili i oszukali, a Ty ich uzdrawiasz. Słudzy nieużyteczni jesteśmy, abyśmy po przebaczaniu, po zmaganiach, które nie będą nigdy dokończone, bo dopóki żyjemy na ziemi, każda taka rana jest raną. Każde takie miejsce jest miejscem, które boli i tego nie zmienimy. I stając z tym wszystkim, kolejnego dnia na modlitwie przychodzę na Eucharystię i, i, i mówię: Panie, jestem sługa nieużyteczny, zmagam się z tym, robię co mogę. Będę jutro robił jeszcze więcej. Nie mamy takich modlitw. Może, może ktoś może powiedzieć, no ja mam takie. Bogu dzięki. Ale to jest ten kierunek rozwoju wiary, gdzie nie liczymy, a ona się rozwija. Gdzie nie ma procentów, nie ma porównań. Nie możemy powiedzieć, wierzę bardziej niż tamci, albo ocenić kogoś, bo sam widzę, że w tym, co Jezus mi daje, ja nie domagam. I to nie jest takie zewnętrzne, że tak powiem, ale sercem to przeżywam, nie domagam, nie umiem tak kochać. Panie, bądź bardziej we mnie, żebym kochał. Z tymi zmaganiami od początku Kościół idzie. Jeszcze na koniec to, co było dzisiaj w liście do Tymoteusza, gdzie Tymoteusz jest uczniem Pawła i biskupem w tym momencie, kiedy w Efezie, kiedy Paweł mu to pisze. A Paweł jest w więzieniu. Jak ktoś jest w więzieniu, to co o nim myślimy? Coś zrobił. Nawet jak połowa ludzi mówi, że nic nie zrobił, jednak jest w więzieniu. Jednak o nim źle piszą. No ale tylko tamta gazety, ale źle piszą. I Tymoteusz staje z tym wszystkim i Paweł w liście do niego pisze tak. Nie wstydź się zatem świadectwa naszego Pana, ani mnie, jego więźnia, lecz weź udział w tych trudach i przeciwnościach znoszonych dla Ewangelii mocą Bożą. To są nasze zmagania.
Nasi przyjaciele, nasze rodziny źle mówią, oceniają, gdzie stanę, czy przyznać się, czy dalej z mocą głosić, czy to mnie wycofuje, czy ja już nie mogę zrobić czegoś dobrego, bo, bo oceny, bo opinie, bo to wszystko sprawia, że jestem już niezdolny. Tymoteusz, święty, zatrzymał się. Paweł go upomina z więzienia. Nie wstydź się mnie, więźnia. Nie wstydź się. Pokaż, jakby to, to nie jest nic do wstydu. To, że Jezus na krzyżu umarł, to nie jest do wstydu, że był skazany. To jest droga, historia Kościoła, historia też naszego życia, która tak samo wygląda, gdzie w różnych takich zmaganiach jesteśmy. Zachęcam, niech to w nas pracuje. Niech to we mnie pracuje ta Ewangelia, abyśmy w rozwoju naszej wiary weszli na zupełnie inny poziom. Poziom, w którym miary nie ma, a jest rozwój. Amen.